Jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj w tym miejscu być razem z właścicielem piekarni, z tradycją, panem Darkiem Jezuskiem. Jest to naprawdę piekarnia już chyba od 71 roku. Ja to pamiętam jako dziecko tak samo, że tutaj się przychodziło po chlebek, po kołoczyki i prosto ze szkoły właśnie szło się do Jezuska. No, troszeczkę się zmieniło od tego czasu, bo ojciec zmarł Darka i teraz Darek pracuje w tej piekarni. I cóż ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że z przyjemnością tutaj przychodzę i rozmawiam z Darkiem.
To miejsce istnieje już bardzo długo. Nawet przed, zanim dziadek miał tą piekarnię, to już było, ale to nie jestem w stanie powiedzieć od którego roku, nie? Mój dziadek ma od 71, nie? Tak tutaj jest, nie?
I cały czas piekarnia?
Cały czas piekarnia, tak, tak.
Czy kołocz w tym całym mistrzowskim pieczeniu jest ważny?
No, oczywiście, nie? <laughs> Jeden z ważniejszych, można powiedzieć, nie?
I cieszy się popularnością?
Jak najbardziej.
A jest jakiś tajemny składnik, który tak naprawdę mówi o tym, czy wpływa na ten smak, na to, że to jest naprawdę dobre?
Nie powiem.
Czyli jest.
<laughs> Jest, oczywiście, jak najbardziej, nie? No, myślę, że każdy piekarz ma swój tajemny składnik, który dodaje do tego, można powiedzieć tak.
A gdyby chcieć podzielić się na przykład takim przykładowym przepisem, to co trzeba mieć, żeby zrobić dobry kołocz?
Jajka, mleko, drożdże, masło, też bardzo ważny składnik.
I ten tajemny składnik jeszcze dodatkowy.
Oczywiście, serce. <laughs> Najważniejsze.
Czyli tak naprawdę z serca wychodzi ten smak.
Tak, jak najbardziej.
I z tego miejsca też chciałam zaprosić w imieniu władz gminy, w imieniu mieszkańców Gierałtowic i w swoim własnym imieniu na Festiwal Kołocza, który odbędzie się 26 sierpnia w Gierałtowicach. Będzie to takie święto tradycyjnego śląskiego kołocza. Dareczku, i my Was też zapraszamy na to.
Dziękuję.
Będzie nam niezmiernie miło, jak będziecie.
Chciałem serdecznie Państwa zaprosić na Festiwal Kołocza, który odbędzie się 26 sierpnia. Na pewno będą tam smaczne wypieki, które Państwo będą mogli spróbować. Wszystkie firmy, również instytucje, które tam będą wystawiać swoje produkty, zrobią pewnie najpyszniejsze, jakie mogą. Więc serdecznie zapraszam.